Jest takie jedno słowo, którego nigdy jako położna nie powiem żadnej matce. To słowo to nigdy. Właśnie nigdy. Nigdy nie mów nigdy. Po drugie, dość rzadko lub wcale nie używam słowa zawsze. Dlatego, że życie nauczyło mnie mnóstwa pokory w stosunku do tego, co się wydaje, a jak życie może nas zaskoczyć. I nawet najlepsza wiedza i nawet lata doświadczenia nie dają nam prawa do używania słowa nigdy, ponieważ moi pacjenci do dziś bardzo często mnie zaskakują. I dzisiaj chciałabym opowiedzieć Wam takie dwie ciekawe historie. Zapraszam. Mam bardzo duże doświadczenie jako położna, jako doradca laktacyjny. Mam też dużą wiedzę, którą wciąż poszerzam, tak nieskromnie się chwaląc. <laughs> Ale mimo to nigdy nie przesądzam pewnych sytuacji, ponieważ życie nieraz mnie zaskoczyło. Dzisiejszy film nie będzie taką gigadawką wiedzy, jak to bardzo często jest w moich odcinkach. Dzisiaj chciałabym, żeby ten odcinek był taki trochę bardziej o życiu. Dzisiaj chciałabym opowiedzieć Wam trochę o mojej pracy, a właściwie o dwóch takich wyjątkowych moich pacjentach, o dwóch wyjątkowych sytuacjach, które miały miejsce w ostatnim czasie. Te sytuacje pokazały mi, że nie ma wiedzy absolutnej, że każdy może się mylić. Ja również jestem tylko człowiekiem i dlatego ja nigdy nie używam słowa nigdy. Nigdy nie przesądzam i jakby nie mówię, że coś będzie na pewno, bo ja na pewno niczego nie wiem, nie mam, tak? Nie jestem wróżką, nie wróżę z fusów, nie wróżę z tarota, nie przewiduję przyszłości, a bardzo często spotykam się z tym, że moje pacjentki słyszą takie osądy. Pani się to nigdy nie uda, pani nie będzie karmić piersią i tak dalej. Dzisiaj akurat będą historie dotyczące karmienia. Zacznę od historii pewnego wcześniaka. Jakiś czas temu o pomoc poprosiła mnie mama wcześniaczka, który urodził się w trzydziestym tygodniu ciąży. W momencie, gdy się spotkałyśmy, ten chłopczyk miał już dwa miesiące i ważył dwa kilogramy. I tak naprawdę dopiero co wyszedł ze swoją mamą ze szpitala. I dotychczas był karmiony butelką, a wcześniej na samym początku na oddziale jeszcze sondą, zanim nauczył się jeść z butelki. Więc zastałam wcześniaka, dwukilowego małego okruszka, karmionego jak na ten moment tylko butelką.
Mama chciała rozpocząć naukę przystawiania do piersi. Mama była osobą taką bardzo rozsądną, wyważoną. Ona zakładała, że na pewno będziemy potrzebować wielu spotkań, wielu prób, że wiele cierpliwości jest potrzebne, że dużo jest potrzebne czasu, żeby dziecko, które urodziło się takie malutkie i tak wcześnie i jadło przez dwa miesiące tylko butelkę, żeby ono się mogło w ogóle nauczyć jeść z piersi i wręcz mama zakładała, że też może się to nie udać. I co było dalej? Otóż gdy ich odwiedziłam, okazało się, że mama ma całkiem nieźle rozkręconą laktację. Ta pacjentka kontaktowała się ze mną już wcześniej, kiedy maluszek się urodził, kontaktowała się ze mną po to, żeby pomóc jej rozkręcić laktację, ustalić, w jaki sposób ona ma postępować z piersiami, jak odciągać mleko, jak często, w jakich ilościach i tak dalej. I świetnie jej się to udało, świetnie sobie poradziła. Jej dziecko nie dostawało w ogóle mleka modyfikowanego, ponieważ ona od samego początku odciągała dla niego swoje mleko. Także po tych dwóch miesiącach dla mnie ta mama była już super bohaterką, miała piękną laktację i miała wystarczającą ilość mleka dla swojego synka. Kiedy obejrzałam maluszka, okazało się, że to jest chucherką, maleńki, chudzinka. Widać było po nim, że to wcześniaczek, to taki malutki, słabiutki chłopczyk. Więc ja sobie gdzieś tam w głowie pomyślałam, aha, łatwo nie będzie. Więc miałam trochę takie podejście jak ta mama, no ale mówię, dobra, próbujemy, da radę. No i wyobraźcie sobie, że mama wygodnie się ułożyła, pomogłam jej dobrać pozycję do karmienia, ułożyć malucha, mama miała świetne brodawki i ten chłopczyk bez problemu tą brodawkę złapał. Ku mojemu zaskoczeniu zaczął też ją całkiem dynamicznie ssać i połykać mleko, bo w tej piersi była świetnie wystymulowana laktacja. No i jakby tyle, żadnych problemów, żadnych, yy, żadnych protestów ze strony tego dziecka. Jedynie co, to na początku on tak strasznie pazernie pił to mleko, trzymał tą pierś rączkami, zaciskał łapki na, na piersi mamy i bardzo, bardzo łapczywie spijał to mleko. Czasami zapominał oddychać, czasami tak łapczywie łykał, że trzeba było go odłączyć od piersi, żeby mógł złapać oddech i to zajęło chwilę czasu, żeby on się nauczył jednocześnie jeść i oddychać, ale on był taki zdeterminowany, tak strasznie mu się to podobało, że bardzo szybko przeszedł tylko na samą pierś. Dzisiaj ten mały chłopczyk ma sześć miesięcy, był karmiony tylko mlekiem mamy przez całe swoje życie. Bardzo szybko nauczył się opróżniać pierś i jednocześnie oddychać, więc jest karmiony tylko bezpośrednio z piersi. I teraz właśnie rozmawiałyśmy z mamą na temat rozszerzania mu diety. Mama umówiła się na takie spotkanie przygotowujące do rozszerzania diety.
Na zakończenie tej historii dodam, że będąc w szpitalu mama słyszała bardzo różne opinie na temat swojej laktacji, na temat tego, czy będzie mogła karmić swoje dziecko piersią. Bardzo często słyszała na początku, że na początku nie będzie pani miała tyle mleka dla tego wcześniaka. Po chwili słyszała, że na pewno da radę i ona miała mętlik w głowie, dlatego zadzwoniła do mnie, żeby poprosić mnie o opinię, o pomoc i o ustalenie planu działania. Natomiast później w szpitalu, kiedy poprosiła o przystawienie dziecka do piersi już przed wypisem, to usłyszała, że niech pani się cieszy, że w ogóle dostaje mleko mamy, niech pani się cieszy, że w ogóle przybiera, a z butelki przynajmniej wiadomo ile zjadł. Więc tutaj przed samym wyjściem do domu tak naprawdę nikt jej za bardzo nie pomógł, a okazało się, że to dziecko miało w sobie więcej siły i możliwości niż na to wyglądało. Ale tutaj ta sytuacja była jeszcze taka, że no wiadomo, że zakładałyśmy obie, że będzie trudno, a nie było. To to było super. Natomiast wiadomo było, że szansa jest. Natomiast druga historia, którą chciałabym Wam opowiedzieć, była nieco jeszcze trudniejsza. Otóż miałam taką pacjentkę, która jeszcze przed ciążą, a potem drugi raz w czasie ciąży usłyszała od swojego lekarza, że ona ma niedorozwój piersi, niedobór tkanki gruczołowej i nigdy nie będzie karmić piersią, więc żeby sobie nawet nie robiła nadziei. Od radiologa, który wykonywał jej U S G piersi, usłyszała wręcz: w tych piersiach nic nie ma, pani karmić nie, bie-, nie będzie, to wie pani o tym, tak? E, więc ta mama żyła w poczuciu, że tak naprawdę nie ma piersi. Usłyszała to już kilka razy w swoim życiu, usłyszała to ponownie w czasie ciąży, zakładała, że laktacja w jej przypadku się nie wydarzy, że nie ma szans. No ale jak już urodziła dziecko, to tak ją tknęło, że a może by jednak spróbować, a może by jednak zasięgnąć opinii kogoś, kto zajmuje się właśnie laktacją, i zadzwoniła do mnie z prośbą o pomoc w karmieniu piersią i w rozkręceniu laktacji. Dopiero kiedy do niej przyszłam, dowiedziałam się, o co tak naprawdę chodzi. E, dowiedziałam się też, że, mm, wcześniej, kiedy dzwoniła, mm, do, e, położnej swojej, żeby jej w tym pomogła, no położna co prawda przyszła na wizytę, ale powiedziała, no to się nic nie da zrobić, już pani na U S G słyszała. E, więc tym razem mama, e, postanowiła zrobić taki mały podstęp, zadzwonić, powiedzieć, że potrzebuje pomocy i dopiero gdy się już u niej pojawię, to powiedzieć, o co tak naprawdę chodzi. Chyba obawiała się, że odmówię jej pomocy, co i tak nie miałoby miejsca. Zrobiłybyśmy tak czy inaczej wszystko, co jest możliwe i tak wolałabym tę sytuację osobiście zobaczyć. I powiem Wam szczerze, że gdy zobaczyłam piersi tej mamy, e, przyznaję się bez bicia, w głowie mojej się pojawiło, nie ma szans, w ogóle to się nic nie uda, nie ma szans, naprawdę. E, piersi tak typowo, książkowo, no nieprawidłowe, em, że to pomyślałam sobie, że chyba nie, nie da rady, ale no ta mama miała w sobie taką nadzieję, e, i gdzieś tak pomyślałam sobie, no nie powiem, że nie, nie powiem, że się nie da, powiem, że spróbujmy i, e, no nie będę też czarować, że mamy ogromne szanse uzyskać pełną laktację, E, tylko po prostu spróbujmy, zobaczymy, co się uda i nie przekreślajmy tej sytuacji. I wiecie, tyle wystarczyło, żeby ta mama miała motywację, żeby jakkolwiek z tą laktacją i z tymi piersiami pracować. Ustaliłyśmy więc plan działania. Zaproponowałam też tej mamie, żeby przystawiała dziecko z S N S-em, czyli takim systemem dokarmiania dziecka przy piersi. E, Tutaj była taka dosyć trudna też brodawka u tej mamy, ale o dziwo dziecko ją bez problemu złapało, więc stwierdziłam, że ten S N S jest bardzo dobrym pomysłem do stymulacji tej laktacji, a jednocześnie daje tej mamie takie poczucie, że ona karmi to dziecko przy piersi, pomimo że dziecko zjada mleko z zewnątrz, z butelki, dostaje mieszankę, to jednak jest przy piersi, jednak troszkę inaczej ta mama to odbierała niż takie karmienie bezpośrednio z butelki ze smoczkiem. Po dwóch tygodniach ta pacjentka do mnie zadzwoniła ponownie i poprosiła o spotkanie w celu ustalenia, w jaki sposób dalej dokarmiać dziecko, bo pojawiło się mleko. Więc przyznam, że byłam mocno zaskoczona, że pojawiło się mleko w takiej ilości, że ona, e, to wyczuwała i zauważała w sposób znaczący, że to mleko z piersi wypływa, że te piersi się napełniają trochę tym mlekiem, że jest to dla niej wręcz wyczuwalne. No więc odwiedziłam ich ponownie. Wiecie, jaki był finał tej historii? No nie, nie taki, że mama karmiła dziecko wyłącznie piersią. E, w to szczerze nie wierzyłam, e, że to by się mogło udać. E, raczej liczyłam na to, że chociaż jakieś kropelki mleka się uda uzyskać. Okazało się, że nie jest tak źle, że mama jest w stanie uzyskać trzydzieści procent mleka, którego potrzebuje jej dziecko i było to dla niej ilością już satysfakcjonującą. Po pierwsze, to co ta mama mi powiedziała, to było to, ja jednak mam jakieś piersi, może nie jest tam dużo tego mleka, ale one działają, jest, mam swoje mleko, więc też dla psychiki mamy miało to olbrzymie znaczenie. Mm, a po drugie, dla dziecka też miało znaczenie, bo te trzydzieści procent mleka mamy to wciąż było jakieś mleko mamy, które to dziecko dostawało ze wszystkimi właściwościami mleka mamy pozytywnymi, tak? Było dokarmiane mieszanką, ale dostawało również mleko mamy. Także nie ma rzeczy niemożliwych, a tu przyznam się, że naprawdę tak średnio wierzyłam w powodzenie tej akcji. Obie te historie pokazują, że nigdy nie można mówić nigdy i nigdy nie można tracić nadziei, bo wcześniak, którego nikt o to nie podejrzewał, po prostu wziął sobie brodawkę i zaczął ssać i się najadać. E, natomiast mama, która miała nie mieć piersi i nie mieć mleka, w trzydziestu procentach była w stanie pokryć zapotrzebowanie swojego dziecka na mleko. E, To pokazuje, że nie ma rzeczy niemożliwych. Jestem bardzo ciekawa, czy Wam się też zdarzały takie sytuacje. E, czy słyszałyście kiedyś od kogoś, że Wam się to nigdy nie uda, albo że coś będzie niemożliwe czy, czy trudne, a jednak udało Wam się to przeskoczyć?
Mm, tak naprawdę no, nie możemy nigdy przesądzać o czymś. Tak jak ta mama, e, która miała niedobór tkanki gruczołowej, usłyszała wprost: nigdy nie będzie pani karmić piersią, a karmi. Może nie w stu procentach, ale się jej udało. Ja się staram nie mówić nigdy, nie mówić zawsze, ale też staram się nie mówić, co będzie na pewno dobre czy najlepsze. Y, I to jest trochę problem w mojej pracy, bo przyznam, że wiele kobiet czy wiele par próbuje wręcz wycisnąć ze, ze mnie jakąś odpowiedź na pytanie, a co ja bym zrobiła w tej sytuacji, a co ja uważam za najlepsze. A przecież to w ogóle nie jest ważne, co ja uważam za najlepsze, tylko z czym Ty konkretnie się najlepiej <laughs> będziesz czuć, tak? E, bardzo często ludzie pytają, a co by Pani zrobiła na naszym miejscu, tak? E, ja wiem, że to jest jakieś poszukiwanie odpowiedzi na pytanie, natomiast każdy człowiek jest inny, ma inne reakcje, inne potrzeby, no nie można powiedzieć, że coś jest obiektywnie dobre czy złe. I to tyle na dzisiaj. Ten film jest chyba całkiem inny niż te, które się dotychczas pojawiały na moim kanale. Jestem ciekawa, y, czy takie filmy, y, też Wam się podobają, czy podoba Wam się taki kawałek mojego doświadczenia y, od czasu do czasu. Dajcie znać w komentarzach. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie odcinka i do zobaczenia za tydzień.